Czy zawsze warto inwestować w nieruchomości? Takie pytanie zadał nam jeden z naszych subskrybentów, pytając nas o cenę, że ktoś gdzieś tam w internecie mówi, że inwestuj, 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 bo to się będzie zawsze opłacało. I czy to jest prawda, co my o tym sądzimy? No, my nigdy też nie oceniamy, od razu powiem, prognoz czy też wróżb innych ludzi. Niech każdy sobie wróży na własny rachunek. W ogóle też staramy się nie wróżyć, a jedynie oceniać prawdopodobieństwo tego albo innego scenariusza rozwoju na rynku. I w tej audycji postaram się jednak odpowiedzieć na te pytanie, bo tam odpowiedziałem tylko w komentarzu, który był krótki, ale poruszę kilka takich podstawowych punktów. Po pierwsze, horyzont czasowy inwestycji, bo to warto się zastanowić, jeżeli się inwestuje, to właśnie jaki jest horyzont czasowy. Po drugie, w jakie nieruchomości mniej lub bardziej warto inwestować, jeśli wszystkie nieruchomości dają zarobek. Po trzecie, w jakich lokalizacjach warto inwestować. A po czwarte, czy na tym rynku nieruchomości jest uczciwa konkurencja, albo czy może wejść ktoś, kto taką konkurencję zakłóci, zmieniając reguły rynkowe, a tym samym wpływając na opłacalność inwestycji. Jeżeli w ogóle chcecie wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, to subskrybujcie nasz kanał. Tam podajemy informacje o aktualnej sytuacji w gospodarce, w nieruchomościach, ale także informacje o różnych dziwnych przepisach prawnych związanych z obrotem nieruchomościami oraz pokazujemy, jak można wyjść z różnych sytuacji. Zachęcamy też do wspierania naszego kanału. W zamian za to wspierający otrzymują dodatkowe bonusy. No dobrze, wróćmy do tego inwestowania w nieruchomości i zacznijmy od tego horyzontu czasowego. Dlaczego on jest ważny? No bo zupełnie inaczej wygląda odpowiedź, czy inwestujesz na rok, prawie jak na giełdzie, czy na 5 lat, czy na 10, czy na 30. Po pierwsze, masz do czynienia z cyklami rynkowymi. Pokazywałem Wam kiedyś wykres pokazujący, jak rynek faluje, ale też twierdzę, do tej pory nasz rynek nieruchomości od 1989 roku, począwszy czyli od przemian tych naszych politycznych w Polsce, znajduje się w nieustannym trendzie wzrostowym z kilkoma okresowymi spadkami, które trwały też po kilka lat. W XXI wieku mieliśmy dwa kilkuletnie okresy spadku, ochłodzenia na rynku nieruchomości i teraz z dużym prawdopodobieństwem nadciąga trzeci taki okres. Wobec tego, jeżeli ktoś by chciał dzisiaj kupić mieszkanie, a za rok je sprzedać, to być może byłaby to inwestycja obarczona jakimś ryzykiem, ale przecież to nie jest jedyny sposób inwestowania w nieruchomości. Oprócz tych cykli rynkowych ważna jest również na przykład demografia. W dłuższym okresie jest prognoza z 2020 roku, która mówi, że, wykres proszę, nasza populacja, ludność Polski będzie spadać i spadnie o prawie 8 milionów w ciągu tam kilkudziesięciu lat. Powiesz, co mnie to obchodzi, a ja powiem zaraz, ale to jest prognoza z 2020, ale ta prognoza z 2020 roku, podkreślam, na wiele, wiele lat zrobiona, już w 2022, czyli po 2 latach niespełna, została zakłócona przez masowy napływ Ukraińców do Polski. Ilu ich napłynęło? Różne statystyki, przyjmijmy, że około 2 milionów, to spory odsetek ludności mieszkającej w Polsce. Oni wszyscy gdzieś muszą mieszkać. Czy oni tu zostaną na stałe, czy wyjadą do siebie i wrócą? No to jest zupełnie inna sprawa. Tego na dzień dzisiejszy nie wiemy. Ja nie przewiduję, jaki będzie wynik wojny, po prostu nie wiem. W każdym razie już widać ich wpływ na rynek nieruchomości. Na razie wygarnęli najmy. Może będą się z jakimś czasem osiedlać, może się będą żenić z obywatelami Polski, może będą tworzyli przyrost naturalny i może po prostu ta depopulacja Polski zostanie w jakiś sposób ograniczona. W każdym razie z tą prognozą demograficzną ważne jest też to, że w bliższej perspektywie, bo za niecałe 30 lat większość Polski mają stanowić już emeryci. Emeryci nie stanowią popytu na nieruchomości mieszkalne, oni już je z reguły mają. Może niektórzy z nich coś tam robią, ale nie większość. Natomiast ubywają ludzie z tej grupy zakupowej, czyli ludzi w wieku między 20 a 40 rokiem życia wyraźnie ubędzie, co też wskazuje, mniejszy popyt będzie po prostu na nieruchomości mieszkalne. Zresztą właśnie powiedziałem o nieruchomościach mieszkalnych, ale możemy inwestować w różne nieruchomości i spójrzmy na przykład, co się stało na rynku lokali użytkowych, które tak wielu chętnie inwestowało w lokale użytkowe na parterach budynków mieszkalnych, na osiedlach albo też w głównych ciągach. Przykład Warszawy, Aleje Jerozolimskie, odcinek między ulicą Marszałkowską a Nowym Światem. Nawet mieszkańcy, ci, którzy nie mieszkają w Warszawie i nigdy nie mieszkali w Warszawie, to wielu z nich Słyszało o tych ulicach, o Alejach Jerozolimskich, Marszałkowskiej i Nowym Świecie. Dlaczego? Bo to jest samo centrum Warszawy. I ten ciąg po obu stronach ulicy bardzo dużo różnych lokali użytkowych. I jednocześnie dziś kilka pustostanów stojących już jakiś czas. Na osiedlach tych peryferyjnych czasami lokale potrafią stać puste przez kilka lat. Albo też zmieniają się w nich co 3-4 miesiące najemcy z przerwą na wynajmowanie miesiąc, dwa, bo po prostu nie są w stanie zarobić. Część branż w ogóle się wycofała, czy ograniczyła swoje zapotrzebowanie na lokale, na przykład placówki bankowe znikają, stają się mniej potrzebne, opuszczają lokale i na te lokale często nikt nie przychodzi. Ponadto też wszyscy dobrze znamy sytuację tych osiedlowych sklepów spożywczych, kupców, którzy w dużej części, nie wszędzie, ale w dużej części zostali wyparci, a to przez galerie handlowe, a to przez sieci sprzedające artykuły spożywcze teoretycznie taniej i te lokale też nie trafiły znowu na rynek. Dlaczego tak się dzieje? No bo właśnie powstają te sieci, bo powstają galerie, ale galeriom też zagraża na przykład handel online'owy i nie tylko galeriom. Wiele działalności handlowych po prostu przeniosło się do internetu i do dostarczania towarów, produktów za pomocą firm kurierskich, co też jest ważne dla konsumentów, bo oni kupując w internecie mają więcej praw niż gdy kupują w sklepie i uczą się z tych swoich praw korzystać. Tak więc też nie wszystkie lokale są atrakcyjne i nie wszystkie nieruchomości są godne inwestowania. Trzeba po prostu wybierać. Nie można powiedzieć inwestuj zawsze, w każdym czasie i inwestuj w dowolną nieruchomość, bo na tym nie stracisz. To nie jest prawda. W jakich lokalizacjach, a właściwie w jakich miejscowościach warto inwestować? Przecież też dobrze wiemy, że w Polsce są miasta, które idą w górę, są miasta, które stoją i nadal są miasta i miejscowości, z których ludzie wyjeżdżają za pracą. To też się zmienia, więc inwestowanie w miejscowości, z której wszyscy chcą wyjechać, niekoniecznie jest najlepszym pomysłem. Trzeba mocno przemyśleć daną lokalizację, jej perspektywy, zanim kupi się tam jakąkolwiek nieruchomość. No i jest też temat czwarty, czyli konkurencja. Czy jest uczciwa konkurencja na rynku nieruchomości?
I to zależy, jak na to spojrzeć. Jeżeli traktujemy, że rynek nieruchomości i tych inwestorów jest w miarę rozproszony, nie ma jakiegoś dominującego inwestora, podmiotu, który kupuje sobie za ile chce, znacznie taniej i wynajmuje mieszkania po dumpingowych albo po zawyżonych cenach, no to uznajemy, że taki rynek jest ok. I ten rynek w Polsce na razie, podkreślam słowo na razie, jest w miarę wolny od takiej nieuczciwej konkurencji, bo nie mamy na dzień dzisiejszy z masowym wchodzeniem na przykład funduszy REIT inwestujących w nieruchomości pod wynajem. Ale to powiedziałem, wszystko się odbywa na razie. Jeżeli uważasz, że taki fundusz nie grozi Ci, jeżeli posiadasz 2-3 mieszkania super dobre, jakie nazywasz, i to, co będzie miał fundusz w Twojej dyspozycji, nie dotyczy Twoich mieszkań, to możesz mieć rację, ale możesz też się boleśnie zdziwić, bo znowu wrócę do przykładu tych sklepów osiedlowych. Wielu ich właścicieli uważało i twierdziło, że im te galerie i te sieci w żaden sposób nie szkodzą, bo oni mają lepszy towar i ludzie będą do nich przychodzili, po pierwsze z wierności, bo się przyzwyczaili, a po drugie dlatego, że oni mają towar lepszy, co jest często prawdą. Ale spójrzcie się dookoła siebie. Ile z tych sklepów ubyło? Wbrew twierdzeniom ich właścicieli, że będą trwali wiecznie. Wishful thinking to nie jest myślenie prawdziwe, to jest myślenie życzeniowe, zaklinanie rzeczywistości. I jeżeli ty inwestujesz na rynku nieruchomości pod wynajem, a do twojej miejscowości, w twojej lokalizacji nagle wejdzie inwestor, który, czy nawet dwa takie fundusze wejdą, ale albo trzy nawet niech sobie będą, ale one łącznie będą posiadały ponad połowę rynku, albo czasami więcej, to nastąpi wypieranie tych małych wynajmujących, żyjących z wynajmu, z rynku. Dlaczego? Dlatego, że te fundusze po prostu najpierw kupią sobie mieszkania dumpingowo, potem sobie zaczną nimi zarządzać. Na początku z dużym prawdopodobieństwem będą dumpingowały również najmy, po to, żeby wyprzeć z rynku tą niewielką konkurencję. Oczywiście może się zdarzyć i zakładam, że tak będzie, bo to jest pewne, że jakieś perełki nieruchomościowe zostaną, ale znowu nie będą to wszystkie mieszkania w całym mieście, wolne od tego konkurenta i nie będą one dobrą inwestycją. Kiedy takie fundusze wejdą? Teoretycznie teraz jest na to czas. Deweloperzy zaczynają mieć problemy ze sprzedażą, ceny mogą spadać, a czynsze i popyt na najem jest ogromny. Pytanie tylko, czy te fundusze podejmą to ryzyko i jak ocenią perspektywę demograficzną Polski właśnie i zamieszkiwanie w niej chociażby tej dużej gromady Ukraińców, bo gdyby oni wszyscy wyjechali, to zobacz, ile mieszkań by się zwolniło. Reasumując, daleki jestem od twierdzenia, że w nieruchomości nie należy inwestować i ten rynek upadł, ale też nie powiem i nigdy nie będę mówił, inwestuj zawsze, bo na nieruchomościach nie można stracić. To jest po prostu nieprawda. Jeżeli chcesz inwestować w nieruchomości, to najpierw sobie pomyśl, jaka jest moja perspektywa czasowa mojej inwestycji. Czy to jest rok, dwa? No to oceniaj, co się dzieje teraz na rynku. 30 lat? No to żyjesz zupełnie inną perspektywą. 50 lat? Nie wiem, czy w takie długie inwestycje chcesz wchodzić, bo to prawie już zaczyna przypominać inwestowanie w las, gdzie to wnuki i prawnuki zbierają żniwo. Przemyśl sobie, w które nieruchomości chcesz inwestować. Naprawdę nie wszystkie rodzaje nieruchomości są opłacalne w tej chwili. Niektóre będą traciły na popularności, niektórych jest nadmiar. Nie wszystkiego jest wystarczająco dużo. Zbadaj perspektywę tej miejscowości, no i zastanów się, rozglądaj się na rynku, czy ktoś z konkurencji, jakaś nieuczciwa konkurencja, monopol nie wejdzie na Twój rynek. To też trzeba sobie po prostu przemyśleć i takie ryzyko takich inwestycji ocenić. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Piszcie nam w komentarzach, o czym chcecie mieć audycję. Chętnie te tematy poruszymy. Trzymajcie się i nie załamujcie.